Winnicki, kto ten chaos pogłębia? Sędziowie Sądu Najwyższego tym orzeczeniem czy Prawo i Sprawiedliwość?
Cztery kwestie, bo moim zdaniem większość Polaków już dawno zgubiła się w tych uwikłankach sądowych. Cztery kwestie. Pierwsza kwestia jest taka. Sądownictwo, zamknięta korporacja zawodowa, która miała się samoregulować, nie regulowała się, wielo, wielorakie patologie polskiego sądownictwa, ciągnące się procesy, niesprawiedliwe wyroki.
To, o czym ja mówiłem, tak? Niesprawiedliwe wyroki to są ludzie, którzy tracili majątki.
To wszystko, to wszystko wiemy. Konieczność reformy. To jest, to, to, to jest punkt A.
Czekali na kilkanaście lat na wyrok.
Punkt B. PiS podchodzący do reformy sądownictwa nie od tej strony, co trzeba, czyli podchodzący od rewolty kadrowej, a nie od zmiany systemowej. To jest punkt B. Punkt C. PiS działający na granicy, ja nie wiem, czy oni złamali konstytucję, szczerze powiedziawszy, i nie ma za bardzo kto teraz tego stwierdzić nawet, ale, ale działający tak na zasadzie jak falandysz w latach dziewięćdziesiątych. Taka falandyzacja trochę prawa w zakresie powoływania i Trybunału, i, i tych sędziów i tak dalej. Zresztą za, za ścieżką Platformy, która przyjęła tą drogę w dwa tysiące piętnastym roku. Punkt D, problem, który mamy dzisiaj, gdy nam czytają sędziowie Sądu Najwyższego uzasadnienie wyroku i mówią tak, Polska przystępując do Unii zgodziła się na zasadę pierwszeństwa prawa unijnego nad prawem krajowym. Prymat prawa Unii skutkuje tym, że każdy organ państwa członkowskiego ma obowiązek zapewniać pełną skuteczność norm prawa Unii, aż do pomijania niezgodnych przepisów aż do pomijania niezgodnych przepisów prawa krajowego, mówi Sąd Najwyższy.
A no właśnie, i jest to łamanie konstytucji, czy nie?
I tu jest znowu problem, o którym środowisko Konfederacji, czy to narodowe, czy wolnościowe, mówi od zawsze. Problem tego prymatu prawa unijnego nad, nad krajowym, że nie można skutecznie zreformować polskiego sądownictwa, jeśli się przyjmuje ten prymat prawa unijnego. I wreszcie konkluzja. Konkluzja jest taka, że dzisiaj tkwimy po uszy w głębokim galimatiasie prawno-sądowym w Polsce i moim zdaniem jedyne, co możemy w tej chwili efektywnie zrobić, to zacząć debatę nad czymś, co ja nazywam twardym resetem, czyli najlepiej nad zmianą konstytucyjną. Na poziomie zmiany konstytucyjnej, ogólnonarodową debatę. Chciałbym, żeby politycy podnieśli, po, trochę unieśli się ze swoich partykularyzmów w tej chwili, bo naprawdę stoimy w obliczu i czy to PiS, czy to Platforma, rządzący przez ostatnie lata, Rządzący przez ostatnie lata są odpowiedzialni za ten chaos w nieskutecznym, niesprawnie działającym sądownictwie, gdzie trzeba zrobić procedury.
Ja też się tego boję jako obywatel, który oby nie, ale być może kiedyś będzie miał okazję znaleźć się w sądzie i też się boję takiej sytuacji obywatela.
Według mnie potrzeba twardego resetu konstytucyjnego.
Konfederacja Wolność i niepodległość.